Tusk kompletnie oszalał. Jakubiak ujawnia, jak premier chce doprowadzić do opuszczenia Polski przez Amerykanów. Tego musisz posłuchać.
Że marzeniem tego rządu jest, aby wojska amerykańskie opuściły Polskę. I to, co się dzieje teraz, jest też dowodem w tej sprawie, że wystarczy byle pretekst, nawet fake, żeby rząd korzystał z tego, walcząc z Ameryką. I tutaj nie chodzi o Amerykę, tylko o Niemcy. I powiem tak, że jakby no, dumny jestem z tego, że powiedziałem to jako pierwszy, bo dzisiaj ja widzę wśród komentatorów już stałą narrację, że Tusk robi wszystko, żeby Amerykanów wyprowadzić z równowagi, a zatem wyprowadzić również z Polski. Proszę Państwa, taki jest cel tego rządu. Tu nie ma żartów, naprawdę. Ja robię wszystko, co mogę, żeby ten rząd zmienić po prostu. Czyli inaczej mówiąc, tą pułapkę, którą oni zastawiają na opozycję w postaci dezinformacji, bo mamy wojnę, bo oni walczą teraz, bitwa powietrzna ze steropianowymi statkami powietrznymi była. To zakrawa po prostu na jakiś dom wariatów jeden wielki.
Podzielasz zdanie pana Jakubiaka? Daj znać w komentarzu.